Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie na moim kanale Ezo Tarot. Dziś czytanie dla Strzelca na miesiąc maj. Zobaczymy, co u osób spod znaku Strzelca pokaże nam się w kartach, co przed Tobą, kochany Strzelcu, co nam się tutaj zadzieje. Oczyszczę sobie karty. No i oczywiście, jak zawsze, pytanie do kart. Co przed Tobą, co dla Strzelca w miesiącu maju? Co przed Strzelcem w miesiącu maju się zadzieje? Co przed Strzelcem w miesiącu maju się zadzieje? Zobaczymy, co nam się tutaj pokaże, co się wydarzy. Może przed czym karty chcą ostrzec, o czym poinformować Was. Co przed Strzelcem w miesiącu maju? Kochani, w miesiącu maju już mi się pokazuje, że dla części z Was, dla znaku zodiaku, dla osób spod znaku Strzelca są jakieś problemy w związkach, są jakieś nieporozumienia, jakieś konflikty, jakieś niedopowiedzenia, coś niedobrego się między Wami dzieje lub zadziało, yy, są smutne przy Was myśli, nadzieja na lepszy początek lub początek może źle powiedziany, yy, jest przy Was nadzieja na poprawę sytuacji między Wami. O, powiem tak. W miesiącu maju mogę Wam powiedzieć, że sytuacja między Wami ulegnie znacznej poprawie. Tu dla części z Was jest przewidziana przeprowadzka lub zamieszkanie z partnerem. Przeprowadzka, zamieszkanie z partnerem, w każdym bądź razie zmiana mieszkania. Coś się może przy Was zadziać, jeżeli chodzi właśnie o sprawy mieszkaniowe. Jak też przy partnerze przeprowadzka, tak? Kochani, co jeszcze? Zdążając do tych ym, kłótni i konfliktów przy Was, jeżeli chodzi o uczucia, wrócę jeszcze do tych kart. To, co tutaj się między Wami dzieje na ten moment. Dla części z Was mogło być rozstanie lub są jakieś kłótnie w małżeństwie lub kłótnie w związku długoletnim, partnerskim lub ogólnie jakieś nieporozumienia. Coś się między Wami zaczęło, krótko mówiąc, psuć. E, macie nadzieję, jest nadzieja przy Was na poprawę sytuacji, na to, że partner być może zareaguje, że może uda Wam się naprawić wspólną relację i miesiąc maj Wam to przyniesie, kochani. Pokazują się szczęśliwe zmiany przy uczuciu w miesiącu maju, czyli wszystko, co jest teraz niedobrego między Wami, tak jak czasami mówię, nic się nie dzieje bez powodu, może takie rzeczy też muszą się dziać między ludźmi, żeby po prostu zrozumieć, jak druga osoba wiele dla nas znaczy. W każdym razie tutaj mi się pokazuje, że jest poprawa przy uczuciu dla Was. Dla osób, które myślą o zmianie pracy, kochani, o poprawie swojej sytuacji materialnej.
E, będzie, nadarzy się w maju okazja. Jeżeli teraz szukacie pracy, to jest bardzo dobry miesiąc na zmiany w ogóle, tak? I to naprawdę przy większości znaków ma, y, miesiąc maj wychodzi mi jako miesiąc super, takim super miesiącem na dokonywanie zmian różnych, w różnym aspekcie naszego życia. Przy Was mi się pokazuje, że jeżeli myślicie o zmianie pracy, jeżeli myślicie właśnie o zmianie mieszkania, to to jest właśnie dobry moment na to, żeby to uczynić. I dla Was nadarzy się jakaś okazja, jeżeli szukacie pracy, to dostaniecie jakąś propozycję pracy ciekawej, pracy takiej, która Was usatysfakcjonuje, pracy z jakimiś lepszymi zarobkami. W każdym bądź razie taki podarunek od losu w miesiącu maju dla Was. Co jeszcze przy strzelcu w miesiącu maju się zadzieje, kochani? Co przed Wami? Powrót partnera. Znów przewijają mi się uczucia. Powrót partnera. Jeżeli jest między Wami brak kontaktu, jeżeli coś się między Wami zepsuło lub jakieś zerwanie, to ten ex-partner powróci do Waszego życia na nowo. Albo znów z Wami zamieszka, albo po prostu powróci, odezwie się, jest kontakt z jego strony. Co jeszcze w miesiącu maju dla strzelca? Podróż, kochani. Dla części z Was pokazuje mi się podróż i to może mieć związek właśnie ze zmianą pracy lub ze zmianą mieszkania. Znaczy jedno i drugie wchodzi, tak, w kartach, bo jak gdyby zmiana pracy i wyjazd i podróż wiąże się z tym, że zmienicie miejsce zamieszkania. Dla części z Was, dla strzelca, tak właśnie to się pokazuje w miesiącu maju. I jeżeli myślicie o takich zmianach, to właśnie ten miesiąc jest świetnym miesiącem na dokonywanie takich właśnie y, takich decyzji. Co jeszcze od razu Wam mówię odnośnie te, tego wyjazdu, tej zmiany pracy i tak dalej. Karty czasowości pokazują mi, że w miesiącu maju taką decyzję część z Was podejmie. Rezonacja kart, czyli Wasz wyjazd lub y, Wasza zmiana docelowej pracy zadzieje się do trzech miesięcy od postawienia kart, czyli od dziś. To się wydarzy przy Was od dziś. Cały, cały ten, cało, całe, wszystko to przebiegnie w ciągu trzech miesięcy, tak? A decyzja dla części z Was zapadnie w miesiącu maju. No i tak jak mówię, miesiąc maj dobrym miesiącem do podejmowania decyzji. Zobaczymy, co jeszcze przy strzelcu w miesiącu maju się nam zadzieje. Ogólnie tu mi się pokazują bliskie osoby przy Was, wspierające i już mi się pokazują sprawy urzędowe z rodziną. Sprawy urzędowe, a nawet mi się pokazują sprawy związane z policją, z takimi mundurowymi służbami. Jeżeli macie takie sprawy urzędowe, które też właśnie mają e, związek z, z jakimiś sprawami policyjnymi. To mogą być sprawy związane z Waszymi dziećmi, mogą być sprawy związane z Waszą rodziną, bo to jest przy Waszej rodzinie. To zaraz zobaczymy, co dalej w kwestii tych spraw. Dla Was się pokaże. No widzę, że to takie nieprzyjemne sprawy przy Was są, ale dla Was, kochani, wszystko się ułoży bardzo dobrze. Cieszę się, że taka karta wyszła, że nie muszę tutaj mówić Wam jakichś przykrych informacji, tego, co mi wychodzi w kartach. Karta wychodzi, że wszystkie te myśli złe, myśli takie, które Was gnębią i dręczą, jeżeli chodzi o sprawy urzędowe lub sprawy jakieś takie związane właśnie z jakimiś po-, policyjnymi sprawami, z Waszymi dziećmi lub coś przy Waszej rodzinie, co się od jakiegoś czasu toczy i co po prostu Was bardzo martwi, to jest rezonacja dla Was bardzo dobra. W miesiącu maju to będzie ostatni miesiąc y, takiej po prostu Waszej męki, tak mi się to pokazuje. Tak, tak, po prostu tak mi się pokazuje, że to jest ostatni miesiąc takiej Waszej męki. Uważajcie też na osobę fałszywą przy Was, która po prostu udaje bardzo dobrą osobę, bardzo miłą osobę, a wcale tak nie do końca jest. Nie do końca Wam y, dobrze życzy. Ona będzie Was też od, odwodzić od wyjazdu, od podróży. Będzie Wam jak gdyby mówić, że słuchaj, y, to przemyśl, to, to nie jest dobry pomysł, zastanów się nad tym, tak? Ona jak gdyby zazdrości. Do Was też wyciągnie pomocną dłoń ktoś z rodziny. Jeżeli chodzi o takie sprawy właśnie, tak jak mówiłam przed chwilą, jakieś sądowe, ktoś Wam pomoże, ktoś, wa-, ktoś poświadczy, ktoś pomoże, ktoś Was wesprze. To będzie ktoś z rodziny. Lub najbliższy przyjaciel jeszcze może być, ale bardziej mi się tu karty, karty rezonują na kogoś z rodziny. Zobaczymy, co jeszcze przy Was w miesiącu maju. Nieoczekiwany przypływ gotówki i spotkanie w gronie rodzinnym i osoby, i spotkanie osoby z Waszej przeszłości, osoby, której dawno nie widzieliście, z którą się nie spotykaliście od dłuższego czasu. Tu jest przy Was w maju kontakt od tej osoby, spotkanie z tą osobą, osobą z Waszej przeszłości, osobą, z którą dawno się nie widzieliście. Ona jak gdyby powróci do Waszego życia, tu jest spotkanie. To może być, może być ktoś przy rodzinie, bo to może być spotkanie rodzinne, ale bardziej mi się pokazuje jako osoba z Waszej przeszłości, kochani. Zobaczę jeszcze, co ukryte, co schowane przed Waszym okiem w miesiącu maju. Oczywiście, jeżeli Wam się podobają czytania, subskrybujcie mój kanał, to pozwala mi się rozwijać, być z Wami, tak? Subskrybujcie, łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Uważajcie na pieniążki. Na zasadzie tu by była wskazana oszczędność w miesiącu maju, gdyż może Was czekać jakiś wydatek i te pieniądze się przydadzą.
Tu na coś będziecie, tu będziecie potrzebować na coś pieniążków. Będzie jakiś wydatek, może nie mega duży, ale będzie. I karta, co ukryte, co schowane przed waszym okiem, mówi, żebyś uważał na pieniądze przy sobie, oszczędził trochę pieniędzy, bo mogą ci się przydać, bo jest jakiś wydatek przed tobą, tak? Kochani, tyle ode mnie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze oczywiście. Zapraszam do swoich innych czytań, zapraszam Was w ogóle do swoich czytań na moim kanale. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. I widzimy się w kolejnym czytaniu. Oczywiście pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Cześć!